Witam wszystkich ponownie na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj chcę z Wami się podzielić przepisem na obiadek dla całej rodzinki. Zapraszam do oglądania.
Będziemy robić dzisiaj taki obiadek na całą rodzinkę. Tutaj mamy mięsko drobiowe, dwie marchewki, cebulka i ryż. Będziemy robić w piekarniku. Na początku trzeba włączyć patelnię i usmażyć cebulkę. Dodajemy troszeczkę oleju i kroimy cebulkę drobno. Cebulę mamy już przygotowaną, to wrzucamy do smażenia. A teraz nam trzeba zetrzeć marchewkę. Zetrzę i do Was wracam. Dodajemy soli, pieprzu i wrzucamy teraz marchewkę. I ładnie trzeba to wszystko obsmażyć. Marchewkę posoliłam, dodam pieprzu też. I już jest ładnie smażona, to wyłączamy. Wstawiamy do miseczki, niech ostygnie. Teraz sobie odmierzymy pół litra wody i doprowadzić do wrzątku. Będziemy zaraz zalewać ryż. Teraz w tej chwili mamy tutaj drobiowe, tak jak ja mówiłam, mięsko. Dodajemy pieprzu, sól. I tu ja mam przygotowane curry, troszeczkę czosnku. To dodajemy i uniwersalną. Dodajemy do środka, to dodamy, podzielimy na, do sosu dodamy, tak? I teraz my dodajemy jedną część tej marcheweczki do naszych, do naszego mielonego. Dobrze to wymieszać. Spróbować, czy dodać soli, czy pieprzu.
Teraz wrzucamy tutaj ryż do miseczki, w której będziemy gotować. Ładnie prosto zrobimy. I jeszcze dajemy do tego pietruszkę. I nadal dobrze wymieszać. Woda nam już się przygotowała. Bierzemy wodę, wstawiamy tutaj. I dodajemy te przyprawy wszystkie, które my tu mamy. To będą w opisie opisane, jakie przyprawy dodać. I pietruszkę. Też posolić. I dodać pieprzu. Wymieszać dobrze i spróbować, czy jeszcze coś dodać do smaku. Nie, jest bardzo dobrze. Teraz dodajemy marchewkę na ryż. I będziemy robić nasze klopsiczki, tylko ja sobie przygotuję jeszcze wodę. Namoczę troszeczkę rękę i robimy właśnie takie klopsy małe. I układamy. Jak lekko w rękę moczysz, to jest, ładnie się formuje. I robimy tak wszystkie klopsiki. Do naszego rosołku jeszcze dolewamy oliwy z oliwek, z dwie, trzy łyżeczki. I możemy nalewać z góry. Piekarnik ma być nagrzany. I nalewamy wszędzie po troszeczku. Wstawiamy do piekarnika, przykryty przykrywką. I poprawiamy. czterdzieści minut. I zobaczcie, jak ładnie wyglądają. I po czterdziestu minutach wyjęliśmy nasze klopsiki z ryżem. Jak Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.